My trójmiasto kropka p l. To wszystko między nami.
Niektórzy mówią, że taksówkarz jest jak barman, że ludzie wsiadają, zwierzają się, opowiadają historię. Rzeczywiście tak, tak to działa?
No, nie tyle co barman, chyba bardziej jak ksiądz. No, zwierzają się, no, sytuacje z życia opowiadają. No jest tak, jest tak. Jakby tak wszystko zebrać, napisać książkę, to naprawdę można by było zarobić pieniądze na tym.
Wolisz jeździć w nocy czy w dzień?
W nocy. W nocy, ponieważ yy, nie ma takich korków, mniejszy ruch, spokojniej się jeździ. Raz z kolegą dostaliśmy zlecenie na dwa auta pod knajpę w Gdańsku. I zapakowali się ludzie i jechaliśmy do Sopotu. No i w międzyczasie, jak jedziemy, jedna dziewczyna powiedziała, że pokaże tym drugim znajomym piersi. Była to zima, mróz. No ja mówię, ja tak myślę, tam towarzystwo nawalone, ja mówię, podpuszczę ją. Ja mówię, co ty mała, nie dasz rady. Ona, co, ja nie dam rady. Szyba w dół, łeb wystawiła, bluzka do góry i od Galerii Bałtyckiej aż do skrzyżowania z Kołobrzeską z cycami na wierzchu, nie? Raz jedna taka fajna, ciekawa historia, dziewczyna wsiadła, no nawalona jak szpak. Ze znajomymi. Znajomi wcześniej wysiedli, w ogóle nie zostawili jej pieniędzy. No i ja ją do, dowożę, ją budzę, ja mówię, halo, jesteśmy na miejscu. Ona, okay. No i tyle, no, tyle gadki było z nią. Ja mówię, to jest do zapłaty. No ona się okazało, że nie ma i ona mi, nie wiem, jakąś yy, chciała dać w zastaw, yy, nie wiem, jakąś wizytówkę z fitnessu czy coś, nie, czy tam z biblioteki, kartę biblioteczną. Ja mówię, nie, ja mówię, to ona do mnie mówi, dowód ci dam. Ja mówię, nie, ja dowodu nie biorę, bo dowodu nie wolno. No i wziąłem od niej, wydębiłem zegarek Swatcha. Zostawiłem jej numer, na paragonie napisałem. No, za dwa dni się odezwała, przyjechała, oddała pieniądze, oddałem zegarek i tyle, nie? Wziąłem jedną dziewczynę, No i pech chciał, że poszła cofka i zrobiła niespodziankę, nie? W każdym bądź razie, no całe szczęście, że <laughs> było to na gęsto, także wciągnąłem to odkurzaczem i kupiłem pampersa, chusteczki nawilżone i było elegancko posprzątane, nie? No tyle dobrze, że skóry mam, nie? Bo gdyby był welur, to już by było po jeździe. I się zdarzyło raz, że tam w sumie kurs miał wynieść może z trzydzieści pięć złotych, no miałem niemoralną propozycję, nie?
No. Za trzydzieści pięć złotych.
No, ale no właśnie, ja sobie pomyślałem, ja mówię, nie, no to jest desperacja w ogóle, nie? No odmówiłem.